Stanisław Michalkiewicz opowiada o sytuacji na Ukrainie czy nadchodzących protestach w Polsce.
Tematem mojego wystąpienia to jest zanim nastanie pokój, bo mamy wojnę, ale każda wojna toczy się o pokój. Nigdy nie słyszałem, żeby była jakaś wojna o wojnę. Wszystkie wojny toczą się o pokój, więc ta też zakończy się jakimś pokojem, jeszcze nie wiemy jakim. Ale proszę Państwa, muszę powiedzieć, muszę się podzielić z Państwem dobrą wiadomością. Tam wojna z wojną, ale właśnie w związku z wojną uzyskaliśmy dowód, że Matka Boska się nad nami troszczy się o nas, o Polskę, broni Polski nawet przed nami samymi, to znaczy przed naszymi umiłowanymi przywódcami. No i tutaj muszę to zilustrować przykładem, co się na Ukrainie dzieje. Na Ukrainie Rosja wojuje z Sojuszem Północnoatlantyckim, bo gdyby nie udział Sojuszu Północnoatlantyckiego, który się nie wikła w działania militarne bezpośrednie, natomiast podtrzymuje zdolności obronne Ukrainy, bo gdyby tak nie było, to już myślę, że dawno by się to skończyło. Problemem naszym jest to, że my właściwie nie wiemy, co tam się dzieje tak naprawdę, bo zostaliśmy, mimo że cenzury nie ma, że tutaj konstytucja zakazuje, to zostaliśmy przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji odcięci od ruskich kłamstw. Jesteśmy w związku z tym skazani na ukraińską prawdę. No ale to nawet ta prawda budzi mieszane uczucia. Dlaczego? No gdyby tak traktować serio wszystkie komunikaty, wszystkie oceny, jakie płyną z ukraińskiego sztabu generalnego i z wywiadu ukraińskiego, no to właściwie kształtowałby się nam taki obraz, że zdemoralizowana rosyjska armia ucieka w popłochu, porzucając sprzęt, zresztą wcześniej zniszczony, i właściwie ostateczne zwycięstwo leży w zasięgu ręki, tym bardziej, że w Moskwie już wrzenie rewolucyjne narasta, lada chwila Putina obalą, no i właśnie... Ale to jest taka trochę podobna sytuacja do takiej, jaka miała miejsce w 1940 roku w Berlinie. Wtedy trwała bitwa o Anglię. No i bombowce brytyjskie już robiły rajdy na Niemcy, między innymi na Berlin, a do Berlina przyjechał sowiecki minister spraw zagranicznych Mołotow. No i ministrem Ribbentropem tam prowadzili rozmowy. W pewnym momencie syreny ogłosiły alarm lotniczy, więc obydwaj panowie zeszli do schronu. I w schronie Ribbentrop przekonywał nadal Mołotowa, że Wielka Brytania już w zasadzie jest rozgromiona. No i tak go przekonuje, a ten tak słucha, słucha, w pewnym momencie mówi, no jest, skoro tak, to dlaczego siedzimy w schronie? Więc skoro jest tak dobrze, to dlaczego ponad 3 miliony ludzi z Ukrainy uciekło? Ale to jeszcze można by było wytłumaczyć, że no, boją się wojny, zniszczono im tam dorobek całego życia, boją się o dzieci, uciekają. Ale kilka dni temu prezydent Zełenski, który na ogół dobrą minę robi, ni stąd, ni zowąd wystąpił z takim dramatycznym apelem do państw Europy Zachodniej. Jeszcze możecie nas uratować. Jeszcze możecie nas uratować, więc bardzo możliwe, że tak naprawdę sytuacja jest dramatyczna. Tym bardziej, że doradca prezydenta Zełenskiego przedwczoraj powiedział, że Rosja właściwie zniszczyła na Ukrainie cały przemysł zbrojeniowy. No to jeśli tak, to znaczyłoby, że Ukraina jest skazana na dostawy broni i amunicji z zewnątrz. Ale wystarczy, że Rosjanie przetną linie komunikacyjne, no i wtedy mamy problem. Proszę Państwa, zacząłem o tym od dobrej wiadomości, że Matka Boska się o nas troszczy, więc będę ten wątek kontynuował. Otóż jak prezydent Zełenski coraz natarczywiej zresztą, co w jego sytuacji jest zrozumiałe, domaga się umiędzynarodowienia tego konfliktu, to znaczy, żeby wojna rozlała się przynajmniej na kraje środkowej Europy. On jest przekonany, że gdyby tak się stało, to Ukrainie byłoby trochę lżej. To nawet bardzo możliwe, że to prawda. I taki jest interes ukraiński. Natomiast nasz interes jest trochę inny. Ale nie brakuje u nas rozmaitych takich bardzo bojowo nastawionych polityków, którzy już nie mogą się doczekać, kiedy Polska zostanie do tej wojny wciągnięta. Już nie tylko tam sympatią taką i pomocą dla uchodźców, ale do działań militarnych. I jak Państwo pamiętacie, ni stąd, ni zowąd w pewnym momencie pojawiła się wiadomość, bo nie wiadomo skąd się to wzięło, kto to w ogóle pierwszy puścił, że Polska przekaże Ukrainie samoloty myśliwskie MiG-29. Całą tam grupę tych samolotów, kilkadziesiąt, chyba ponad 20. No i Mimo że nie wiadomo było, skąd ta wiadomość pochodzi, to zajął się nią Departament Stanu Stanów Zjednoczonych i Polsce pozwolił na przekazanie tych samolotów Ukrainie, zaznaczając jednocześnie z naciskiem, że jest to suwerenna decyzja Polski, że będzie to suwerenna decyzja Polski. Warto zwrócić uwagę, że jak była sprawa nowelizacji ustawy o IPN-ie czy Lex TVN, to nie było mowy, że Polska jakieś suwerenne decyzje może podejmować, tylko ma się słuchać. A tu proszę, suwerenna decyzja. Co to znaczyło to zastrzeżenie, że to będzie suwerenna decyzja Polski? To, że Stany Zjednoczone nie mają z tym nic wspólnego. I wydawało się, że tak się stanie. No skoro nam Departament Stanu pozwolił, no to na pewno znajdzie się jakiś chętny, żeby to wykonać. Ale, mówię, Matka Boska zainterweniowała, Duch Święty oświecił któregoś naszego umiłowanego przywódcę i pan minister spraw zagranicznych, pan Rau, złożył propozycję, że to tak, rzeczywiście Polska przekaże te samoloty jak najbardziej, ale nie bezpośrednio Ukrainie, tylko wyśle je do bazy lotniczej amerykańskiej Ramstein w Niemczech i niech Stany Zjednoczone podejmą suwerenną decyzję, co dalej z tymi samolotami zrobić. I wtedy reakcja Departamentu Stanu, który dzień wcześniej nam pozwolił, była zdumiewająca, bo Departament Stanu powiedział, nam pozwolił, że suwerenną decyzję podejmiemy, powiedział, że ta propozycja nie była z nimi uzgodniona, a w ogóle jest nierozsądna. Nie wiedzieliśmy, dlaczego jest nierozsądna, ale następnego dnia już się dowiedzieliśmy. Wysoki przedstawiciel Pentagonu powiedział, że to byłaby propozycja ryzykowna. Państwo rozumiecie, jak Polska by przekazała te samoloty Ukrainie, to żadnego ryzyka by nie było. Jeśli miałoby to zrobić Stany Zjednoczone, a to wtedy co innego. Pojawiło się ryzyko. Więc to rozeszła się sprawa po kościach. Można powiedzieć, że zakończyła się wesołym oberkiem. Ale przyleciała do Polski pani Kamala Harris. Pani Kamala Harris usłyszała od prezydenta Dudy w jego przemówieniu coś takiego, co jej się skojarzyło z czymś bardzo śmiesznym i tam nie mogła opanować tego ataku śmiechu, ale coś nam widocznie musiała powiedzieć.
Bo ona 9 marca przyleciała, tego samego dnia odleciała, a kilka dni później naczelnik państwa Jarosław Kaczyński urządził wyprawę kijowską. Jarosław Kaczyński jest zapatrzony w Józefa Piłsudskiego, to nie jest żadna tajemnica. Jak Józef Piłsudski miał wyprawę kijowską, no to dlaczego Jarosław Kaczyński ma nie mieć swojej? No, tylko zadbał o to, żeby tam było bezpiecznie, bo wybrał się pociągiem razem z pierwszym ministrem swoim i dwoma premierami innych z Słowenii i Czech, taką luksusową salonką w bizantyjskim wręcz wystroju, pociągiem do Kijowa. Od razu się pojawiły złośliwe pogłoski fałszywe, że naczelnik państwa wcale w Kijowie nie był, że wszystko to zostało zainscenizowane na stacji kolejowej w Przemyślu, ale tu oczywiście w tych złośliwościach nie ma ani słowa prawdy. Naczelnik państwa do Kijowa dotarł, mimo że Rosjanie wiedzieli, że on tam jedzie, bo przecież myśmy wszyscy wiedzieli, wszystkie rozgłośnie radiowe mówiły o już przekroczył granicę, już tam pociąg ruszył i tak dalej, no to Rosjanie też słuchają takich komunikatów i mimo to ten pociąg nie został ostrzelany, tory nie zostały zbombardowane. Widocznie nie mieli Rosjanie nic przeciwko temu, żeby naczelnik państwa bezpiecznie do Kijowa dojechał i bezpiecznie wrócił. To się trochę różni od wyprawy kijowskiej Józefa Piłsudskiego, no ale historia nie powtarza się tak dokładnie, nawet przy rekonstrukcjach historycznych. Ale to nieważne, bo znacznie ważniejsze było to, co była koncepcja, na którą, jak to mówi Lech Wałęsa, nasz Kukuniek, koncepcja, na którą wpadł Jarosław Kaczyński w Kijowie. Mianowicie zaproponował, żeby NATO wysłało uzbrojoną po zęby misję pokojową na Ukrainę. Prezydent Zełenski, jak to usłyszał, to nie mógł już znaleźć słów wdzięczności i tak dalej. No i wydawało się, że coś się na pewno zdarzy, ale kiedy tam naczelnik państwa jeszcze nie zdążył wrócić do Warszawy, to, jak mówi poeta, tymczasem na mieście inne były już treście. Bo co się okazało, że uczestnicy tej wyprawy kijowskiej nie mieli od nikogo żadnych pełnomocnictw. Ani od Unii Europejskiej, ani od Sojuszu Północnoatlantyckiego, że była to, że tak powiem, prywatna impreza naczelnika państwa.
Ale na wszelki wypadek sekretarz generalny NATO, pan Stoltenberg, powiedział, że NATO nie jest stroną tego konfliktu i nie zamierza nią być. No, krótko mówiąc, zdezawuował tę koncepcję naczelnika państwa. W ogóle wiecie państwo, trzeba przypomnieć jedną rzecz, że Sojusz Północnoatlantycki nie urządza pokojowych misji, nie organizuje misji pokojowych, bo zgodnie z Kartą Organizacji Narodów Zjednoczonych, zgodnie z Kartą Narodów Zjednoczonych, od organizowania misji pokojowych jest Rada Bezpieczeństwa ONZ. Rada Bezpieczeństwa ONZ, ona liczy 15 członków, 10 członków się tam wymienia co pewien czas, ale jest 5 członków stałych Rady Bezpieczeństwa, to są Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja, Rosja i Chiny. No i ci członkowie stali mają prawo weta, bo decyzje w Radzie Bezpieczeństwa, zwłaszcza w sprawie tam misji pokojowych, no niektórych innych, muszą zapadać jednomyślnie, przynajmniej w gronie członków stałych, więc wystarczyłoby, żeby Chiny na przykład, bo Rosja mogłaby nie głosować, bo zgodnie z innym takim szczególnym przepisem Karty Narodów Zjednoczonych, państwo, które jest stroną w sporze, powinno wstrzymać się od głosowania, więc nawet gdyby Rosja się wstrzymała od głosowania, ponieważ jest rzeczywiście zaangażowana w ten konflikt, no to Chiny mogłyby zastosować weto, być może nawet Francja mogłaby zastosować weto, no i żadnej misji pokojowej by nie było. Więc wydawało się, że tym razem też się wszystko zakończy wesołym oberkiem. Najwyżej naczelnik państwa dostanie od prezydenta Dudy Order Virtuti Militari za to męstwo okazane, ale ni stąd, ni zowąd kilka dni później rzeczniczka Białego Domu pani Psaki powiedziała, że ta sprawa będzie rozważana. No to już było niepokojące, bo jeżeli ta sprawa ma być w Białym Domu rozważana, to znaczy, że prezydent Biden mógł zwęszyć w tym kolejną okazję, żeby Polskę wepchnąć do tej wojny i to w dodatku naszymi własnymi rękami. No i prezydent Biden własną osobą przyleciał do Europy. Ale całe szczęście, że najpierw spotkał się z przedstawicielami państw poważnych.
No i tam się okazało, że ci przedstawiciele państw poważnych wcale nie kwapią się do wzięcia udziału w misji pokojowej. No to prezydent Biden się zorientował, że lepiej tu nie przeciągać struny. I kiedy przyjechał do Warszawy, żeby się naradzić u prezydenta Dudy, żeby tam mu pan prezydent Duda powiedział, co mu przystoi robić dalej, no to już na nic nam nie pozwalał. Tylko wygłosił przemówienie, obsypał nas komplementami, że o, to nic, nawet Kukuńka sobie przypomniał, że Kukuniek tutaj tego, ale na nic nam nie pozwolił. Widać było, że Matka Boska tutaj nawet przed naczelnikiem państwa nas tu obroniła, więc mamy powody do wdzięczności. Warto zwrócić uwagę, że gości, którzy zostali zaproszeni na Zamek Królewski na spotkanie z prezydentem Bidenem, listę tych gości układali amerykańscy bezpieczniacy. Nie kancelaria prezydenta Dudy, który formalnie był gospodarzem tego, tylko amerykańscy bezpieczniacy. No i mówię to dlatego, że zwracała uwagę nieobecność na tej uroczystości dwóch osób. Naczelnika państwa i jego głównego antagonisty Donalda Tuska. Donald Tusk, gdyby nie Putin, zbrodniarz wojenny, to Donald Tusk by został pierwszym wrogiem ludzkości numer jeden, a tak to musi się zadowolić drugim miejscem na liście wrogów ludzkości. Proszę Państwa, dlaczego naczelnika państwa nie było? No, oficjalne uzasadnienie było takie, że naczelnik państwa kilka godzin wcześniej zrobił sobie test na zbrodniczego koronawirusa i z niepokojem oczekiwał w domu na wynik tego testu, czy będzie dodatni, czy ujemny. Na szczęście okazało się, że był ujemny, ale bardzo możliwe, że przyczyny prawdziwe były inne, że naczelnik państwa tam się nie pojawił z uwagi na to, że prezydent Biden nie pozwolił na wysyłanie misji pokojowej na Ukrainę. No i proszę Państwa, albo ze względu na niejasności protokolarne, gdzie go posadzić, czy przed prezydentem Dudą, czy za prezydentem Dudą. No wbrew pozorom to nie są takie kwestie błahe. Prestiż jest ważny w przypadku polityków. Nie chcą stracić prestiżu, w związku z tym wolą się na wszelki wypadek nie pojechać. Jeśli chodzi o Donalda Tuska, no to tu wyjaśnienie jest proste, ponieważ prezydent Biden 2 dni wcześniej spotkał się między innymi z niemieckim kanclerzem Olafem Scholzem, no to już nie musiał się spotykać. Widocznie amerykańscy bezpieczniacy doszli do wniosku, że skoro się spotkał z szefem, to po co tutaj z delegatem szefa na Polskę się spotykać? I tak nic mu nie powie nowego, czego już by nie słyszał, prawda? Więc tutaj Donald Tusk też nie został, nie wiem, dopuszczony, czy nie został zaproszony, czy nie chciał przyjść z powodu niewyjaśnionej swojej sytuacji dyplomatycznej. Tak czy owak zakończyło się to wesołym oberkiem. Proszę Państwa, tymczasem na Ukrainie trwa wojna. Jak się ta wojna skończy, to tego nie wiemy. Ale możemy się zastanowić, co by nam z punktu widzenia polskiego, z punktu widzenia polskiego interesu państwowego, jakie zakończenie byłoby stosunkowo najlepsze, bo tutaj być może, że nie ma w ogóle dobrych rozwiązań, ale są lepsze i gorsze. W związku z tym warto się nad tym zastanowić, bo jak mówię, Rosja na Ukrainie walczy z Sojuszem Północnoatlantyckim do ostatniego Ukraińca. Do ostatniego Ukraińca. No, sporo tych Ukraińców wyjechało już tam między innymi do Polski, do Polski najwięcej. Myślę, że ta liczba, jeśli chodzi o tych, którzy przyjechali, tych uchodźców, razem z tymi obywatelami Ukrainy, którzy byli w Polsce wcześniej, jako tacy imigranci zarobkowi, no to już w tej chwili myślę, że dochodzi 4 milionów. A przecież to nie jest ostatnie słowo, dlatego że wszystko, czy bardzo dużo zależy od...
Proszę Państwa, dotychczas się mówiło w takim popularnym porzekadle, że cała Rzesza maszeruje, ale widać, że zbliżenie z Niemcami zaczyna oddziaływać na obyczajowość polityczną również w naszym nieszczęśliwym kraju. No i jeśli nawet nie cała Polska, to cała Warszawa w najbliższych dniach będzie maszerowała. Zaczyna się to już 8 listopada, kiedy to przez Warszawę przejdzie marsz przeciwko nacjonalizmowi. Trzecie już pokolenie polskojęzycznej wspólnoty rozbójniczej będzie tym razem w kostiumie antyfaszystów, przejdzie ulicami Warszawy, demonstrując przeciwko nacjonalizmowi i nacjonalistom. Chodzi im o to, że nacjonaliści twierdzą, że Polska powinna być dla Polaków. Ci antyfaszyści w to nie wierzą, więc od razu to prowokuje do postawienia pytania, dla kogo w takim razie powinna być Polska. No, przemówienia wygłoszone przy okazji otwarcia Muzeum Żydów, Historii Żydów Polskich Naprowadzają już nas na właściwy trop, dla kogo powinna być Polska przede wszystkim, prawda, dla starszych i mądrzejszych. No oczywiście nie cała, bo trochę miejsca musi zostać dla mniej wartościowego narodu tubylczego, bo ktoś musi pracować i płacić podatki, między innymi na utrzymanie wspomnianego muzeum, bo samo się nie utrzyma. Tutaj nawóz historii jest potrzebny, ale oczywiście to jeszcze takie zdecydowana odpowiedź na to pytanie nie pada, pewnie dlatego, żeby nas nie płoczyć. Wszystko zostanie nam objawione we właściwym czasie. No i warto zwrócić uwagę, że ten marsz przeciwko nacjonalizmowi odbywa się w przeddzień rocznicy Kryształowej Nocy. Proszę Państwa, urządzanie marszu w rocznicę Kryształowej Nocy akurat w Warszawie jest zabiegiem wyjątkowo nikczemnym, łajdackim, dlatego że takie stwarza to wrażenie, jakoby Warszawa miała coś wspólnego z tym pogromem, jakiego hitlerowcy w Niemczech dokonali na tamtejszych Żydach. Sugerowanie takie, taka sugestia wychodzi oczywiście naprzeciw i niemieckiej polityce historycznej, która zmierza do stopniowego zdejmowania z Niemiec odpowiedzialności za II wojnę światową i ekscesy, które ją poprzedziły, no i oczywiście żydowskiej polityce historycznej, której celem jest przerzucenie tej odpowiedzialności na winowajcę zastępczego, na którego została wytypowana Polska. No i te skoordynowane polityki historyczne znajdują również w Polsce wykonawców. Czy ci wykonawcy robią to z głupoty, czy też z łajdactwa, no to jest mniej istotne, bo w polityce skutki liczą się nawet bardziej niż intencje, a skutkiem tego jest wysłanie sygnału dla europejskiej i światowej opinii publicznej, że w Polsce dzieje się coś niepokojącego, dzieje się coś takiego, że właściwie trzeba by Polaków wziąć pod polityczną kuratelę starszych i mądrzejszych, bo w przeciwnym razie znowu zrobią coś okropnego. To jest nic innego jak współudział tego gówniarstwa w tworzeniu w kreowaniu takiego pozoru moralnego uzasadnienia dla ewentualnego scenariusza rozbiorowego. No, następnym takim marszem, jaki się odbędzie, to marsz pana prezydenta Komorowskiego. Chciałem powiedzieć, ile razy patrzę na ten marsz, dotychczas się tylko jeden odbył, ale już mniej więcej wiadomo, jaka atmosfera temu marszowi towarzyszy. Więc kiedy patrzyłem na ten marsz, to mi się przypominał Wierszyk Gałczyńskiego czy Tuwima, już nie pamiętam autora, jak to wiosna wygląda w optyce rozmaitych autorów. No i między innymi wiosna rządu. Wbrew opozycji niecnym krzykom, niedługo wydać trzeba będzie letnie mundury urzędnikom, więc wszyscy czynownicy, ci obojga służby te mundurowe i te, które chodzą po cywilnemu, oczywiście będą towarzyszyły panu prezydentowi i pierwszej mamie Rzeczypospolitej w charakterze publiczności zachwyconej rzesz obywateli. No i to będzie drugi marsz, który przejdzie ulicami Warszawy. Trzeci właściwie nie tyle marsz, co liturgia. Liturgia 10 listopada zostanie odprawiona liturgia smoleńska z udziałem pana prezesa Kaczyńskiego, no i, że tak powiem, jego wyznawców. Natomiast 11 listopada przejdzie ulicami Warszawy tradycyjny Marsz Niepodległości, z tym, że ten Marsz Niepodległości stopniowo widać, że jest wyprowadzany poza centrum miasta przez most Poniatowskiego do Parku Skaryszewskiego i tam będzie dopiero kulminacja nastąpi. Jestem przekonany, że tym razem już TVN nie wyśle tam żadnego radiowozu, ani go nie podpali. Znaczy, ani nikt go nie podpali, przepraszam bardzo, to na użytek niezawisłego sądu ewentualnego, ani nikt go nie podpali, nawet redaktorzy tego nie zrobią, nawet gdyby im ktoś wydał taki rozkaz. Oczywiście nikt takiego rozkazu ani im nigdy nie wydawał, ani im teraz nie wyda, no ale przypadkowo rzeczy się takie mogą zdarzyć. Proszę Państwa, jeszcze nie miną echa tych wszystkich marszów, a już wielkimi krokami zbliżają się wybory samorządowe. Warto przypomnieć, że chodzi o konkurs na co najmniej prawie 3000, przepraszam, co ja mówię, prawie 47 tysięcy stanowisk radnych do rad wszystkich szczebli samorządowych, no i 3000 posad wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. To jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo przecież ci wójtowie, burmistrzowie i prezydenci miasta, także radni, uczestniczą w dysponowaniu posadami.
Na terenie zarządzanym przez samorządy terytorialne, a te posady są rozdzielane według klucza partyjnego i dlatego nawet gdyby frekwencja wyniosła poniżej 50% albo w granicach 50%, tak jak podczas wyborów na Ukrainie, no to wystarczy, żeby poszli wszyscy ci zajmujący te posady razem z rodzinami i to już starczy za 50%, bo tych posad jest, jak wiemy, dużo. Po czterech wiekopomnych reformach zainicjowanych przez charyzmatycznego premiera Buzka nastąpiło skokowe zwiększenie liczby stanowisk w sektorze publicznym. Jak pamiętamy, doprowadziło ono do gwałtownego zwiększenia deficytu budżetowego do 90 miliardów złotych. No i od tamtej pory dług publiczny rośnie z szybkością światła. Nikt nie jest w stanie tego przyrostu zahamować. No i w ten oto sposób wkraczamy na drogę wiodącą ku świetlanej przyszłości. Tym bardziej, że wybory samorządowe traktowane są nie tylko jako konkurs na wspomniane posady, ale również jako sprawdzian siły poszczególnych ugrupowań startujących w tych wyborach. No i ciekaw jestem, jakie rezultaty uzyska Kongres Nowej Prawicy, któremu kibicuję, podobnie jak Ruchowi Narodowemu, chociaż drogi obydwu tych formacji troszeczkę się rozchodzą, ponieważ Ruch Narodowy skłania się w kierunku narodowego socjalizmu, co mnie trochę martwi, no niemniej jednak jeszcze nadal pozostaje ugrupowaniem antysystemowym, a w każdym razie za takie ja je uważam i dlatego mu kibicuję.